Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Sim 99. W dzisiejszym odcinku lekko zaszalałem, a mianowicie wydałem prawie 2 biliony gemów na Global Event Gifty. No i przygotowałem ich aż 1000 sztuk. Na dzisiejszym odcinku zobaczymy, ile dropniemy huge z tych giftów oraz czy to nam się zwróci. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. No i na start, jakby ktoś pytał, dlaczego mam skina krowy, tak, mam skina krowy, czyli tej rzeczy, której nienawidzę na maksa. No ale miałem challenge z widzami, że na 90k subów ustawię sobie go, więc mam, także jeszcze raz dziękuję serdecznie, że wbiliście 90 koła. I teraz tak, prosta piłka, co ja liczę z Global Event Giftów? Jak widzicie gemy, bo wyzerowałem się na nie dosłownie, huge key oraz jakieś overload. Nie chcę mi się chować całego ekwipunku, bo jakieś tam klucze wylecą, książki i tak dalej. Ja liczę tylko overloady, royalty, gemy i huge. Pozostałe rzeczy niestety nie liczę. No i 1000 giftów, wydałem praktycznie na nie 2 biliony, bo tak naprawdę rabi 1,66 miliona, ale ja płaciłem za nie nawet 2 miliony. No dobra, pierwsza ósemeczka taka szczęśliwa, zobaczmy, co tutaj będziemy mieli w pierwszych 8 giftach. Taka szczęśliwa. Ogólnie ci, co mnie trochę dłużej oglądają, doskonale wiedzą, ja uwielbiam Global Event Gifty, otworzyłem ich pewnie około już 10-20 tysięcy i do tej pory nie dropnąłem Rainbow Shiny Huge'a. W ogóle żadnego Shiny Huge'a. To jest mój dzisiejszy cel, a jeżeli nie Rainbow Shiny, chociaż zwykły Rainbow, bo Rainbowa dropnąłem chyba dwa razy tylko. Dobra, teraz sobie trochę więcej otwórzmy, 8, 16 tutaj, pyk. I let's go, mamy teraz tutaj tyle giftów otworzone, czy coś będzie w nich chociaż jeden Rainbow Huge'ik? Tak, Rainbowy chcę, zwykłe? No to ja też mogą być, nie będę narzekał. Ale ogólnie cel mój to żeby nie wyjść ultra na minus, bo jednak 2 biliony gemów to jest dużo, dużo, naprawdę za to moglibyście mieć mnóstwo huge'y. Ale póki co mamy royalty warte 6 milionów. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Ten odcinek może trochę trwać. No ale zobaczmy, otworzyliśmy tyle gifcików, proszę. Może jakiś fart Roxka, Holixa, halo, halo, zadziała tutaj coś takiego? Albo fart nowego skina, czyli krowy. No, powiem wam, jest nie za dobra sytuacja. Pierwsze 100 milionów już otworzyliśmy i nic nie wypadło. W sensie 100 milionów, 80 giftów otworzyliśmy, ale 100 milionów one były warte. Dobra, otwórzmy sobie pierwszą stówkę. Uwaga, pierwsze 100 giftów już za nami. Raz, dwa to otworzyliśmy. Czy będzie chociaż tutaj jeden huge'ik skryty? Jakiś ładny rainbow huge'ik? No, powiem wam, że niestety nie ma. Wiecie, gdzie sobie pójdźmy? Pójdźmy sobie na event mapę. Może tam coś poleci ciekawego. Już nam w ogóle się zwróciło 32 miliony, fajnie, dobrze, bo kurczaczki chcę, żeby trochę gemów z tego było. Także tym jestem zadowolony, otwieramy kolejne 8, 16, 24. Dobra, 24 gifciki. Jeden huge'ik, chciałbym shiny, naprawdę, jakikolwiek shiny, może być normal shiny, ale żeby był huge'ik shiny, proszę, czy będzie coś tutaj? I bardzo dużo mini chestów leci, poteczek, ale huge'a jak nie było, tak nie ma. Teraz sobie zrobimy taktykę 4. Bo jak otwieram po 4, to mam dużo szczęścia, więc otworzę sobie dużo czwórek, bardzo dużo czwórek. Dam radę jeszcze jedną, dobra, dałem radę. Uwaga, czy z czwórek poleci nam huge? Sprawdźmy. Na razie póki co lecą dużo itemów, leci bardzo dużo poteczki, jakieś klucze, jakieś mini chesty.
No ale huge'a jak nie było, tak nie ma. Już 150 tutaj giftów za nami. Dobra, otwieramy kolejne. Nie poddajemy się tutaj, widzowie, nie poddajemy się. Kolejne tutaj otwieramy znowu po 4. Może tym razem jakiś Rainbow Shiny poleci. I zobaczmy, otworzyliśmy ich trochę. No naprawdę itemy idą fajne i dużą ilością. Ale czy będzie huge'ik? No proszę, Preston. O! Witam kolegę, witam kolegę. No jest to normal kolega, ale okej, jest pierwszy huge w naszej kolekcji. Czy będzie tutaj pokazane new item i huge? Proszę, proszę, pokaż się tutaj. Oj, chyba nie będzie. Czekajcie. Jest! Huge Lunar Mod, 70 milionów niecałe. Oj, spadł z ceny kolega tutaj. No dobra, pierwszy huge dzisiaj zdobyty. Żeby nam ten opening się zwrócił, jeszcze 19 musi około wylecieć. Nawet więcej bym powiedział. Także no, czuję, że będę dzisiaj na gigantyczny minus. Dobra, otwórzmy sobie teraz troszkę mniej. Zobaczmy, gemiki fajnie wlatują nam do ekwipunku, poteczki, charmstoniki. Jakieś tam klucze, no i niestety nic już z tych giftów nie było. Wiecie co, zmienimy sobie znowu mapę, bo ja lubię zmieniać mapy. I pójdźmy sobie teraz na Hacker Worlda, może jakoś zhakujemy te gifty i wyleci wtedy jakiś Rainbow Shiny Huge'ek. No, i na tym Hacker Matrixie możemy sobie lekko zaspamić 8 i to tak dziwnym sposobem. 8, 4, 8, 4, 8 i 4 jeszcze raz sobie otwórzmy. Dobra, tyle gifcików na Hacker Worldzie, czy chociaż tutaj jeden będzie huge'ik w nich. Sprawdzam, jest Pet Surge, bardzo fajnie, ja uwielbiam Pet Surge, ale huge'a chyba nie będzie, niestety nie ma, co jest? Jest dużo czarmików, to mi się na pewno przyda, jakieś TNT Create, Pet Surge, klucze. Klucze do openingu się przydadzą. Nie no, fajne itemy ogólnie tutaj lecą. Gemik, jak widzicie, już 70 milionów nam się zwróciło. No i też ważne to jest to, że mini chesty, ja też będę sobie liczył, no bo leci ich trochę i chyba large gift bagi. To są takie właśnie ważniejsze rzeczy w tych giftach. Dobra, teraz czwórkami sobie zaspammy, bo tak jak mówiłem, ja mam farta do czwórek, jak otwieram po 8, to nic mi nie leci. Także zróbmy sobie, że otwórzmy dużo czwóreczek, dobra. I czy coś tu będzie? Proszę, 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 one huge please. Może być nawet normal, żeby tylko był do kolekcji, uwaga. No dobra, dzisiaj czwóreczki ewidentnie mi nie oddają. Lecimy z ósemkami tym razem. Lecimy z ósemkami, zobaczmy, czy z ósemek coś będzie. Zróbmy sobie tak, do równej 700 sobie otwórzmy. Dobra, tyle gifcików, to jest chyba 50 giftów naraz. Czy będzie coś z 50 giftów? To jest prawie 100 milionów na otworzenie, dosłownie minuta, a 100 milionów wydaliśmy. I jak widzicie, jest kiepsko, bardzo kiepsko bym wręcz powiedział. Nic totalnie nam nie leci, jeden huge na 300 giftów. Dosłownie wydaliśmy już 500 milionów, a wleciał nam jeden huge warty niecałe stówę. Nawet nie stówę, 70, co ja gadam. Może wakacyjna mapa przyniesie nam więcej szczęścia. Przy okazji mam tutaj te saszele. No, dwa gifty to nie za dużo, ale zawsze jakieś szczęście może być z nich. Sprawdźmy. Dwa dodatkowe gifciki. Może na reset takie przydadzą się akurat, żeby otworzyć. Zobaczmy, czy może tu czeka nas huge z dwóch giftów. Śmiałbym się, jakby tu był huge. Na razie mam książki, no i niestety nie poleciał. To teraz znowu otwieramy Global Event Gifty. Nie wiem nawet ile sztuk, tylko klikam i nie patrzę. Pyk, pyk, pyk.
Otwórzmy jeszcze, jeszcze i jeszcze raz. Dobra, 40 chyba sztuk otworzyliśmy. Czy będzie coś się w nich kryło? Proszę, no jakiś shiny huge, jakikolwiek. Może być normal shiny, golden shiny. Mamy overloada, ale huge'a dalej nie ma. No coś ten Preston, wam powiem, widzowie, ostatnio mnie nie lubi. Jak nie na openingach exclusive jajek nic mi nie leci. Nic znaczy jeden huge mi poleciał. To teraz z Global Event Giftów nic mi nie leci. Powiem wam szczerze, ja na live'ach ciągle otwieram te Global Event Gifty dosłownie codziennie i też nic tam nie leci. Na odcinku nic, na live'ach nic. Coś mi się te konto chyba popsuło, widzowie. Ja chyba muszę nowe konto do openingu stworzyć. No i tutaj, jak widzicie, otworzyliśmy i nic nie ma. Otwieramy dalej, nie gadamy tutaj. Pyk, pyk, elegancko i jeszcze 4 i pierwsze 400 giftów oficjalnie już za nami. Czy coś tu się w tych 400 będzie jeszcze kryło? Czy jeszcze jeden huge? Proszę, jakiś jeden, jedyny huge'ik. Nie ma! Dosłownie wyleciał nam na razie jeden huge na 400 giftów. Oj, naprawdę jest słabo, bardzo słabo. Pójdźmy sobie teraz na blok więzienny. I ty, widzu, koniecznie strzel tutaj łapkę w górę w tym momencie oraz suba, bo to naprawdę przyniesie mi szczęście i trafię Rainbow Huge'a. I zobaczmy, czy widz zostawił mi łapkę w górę. Lekko sobie tutaj zaspamię, pyk, pyk. Otwieramy, otwieramy szybko, jak to się da, tylko jak najszybciej się da. Otwórzmy sobie ponad 50 gifcików. Jeszcze jeden, dobra. Czy będzie tu huge? Zobaczmy, czy widz zostawił łapkę w górę, czy jednak nie zostawił. No, zostawił, patrzcie, jest huge'ik. Dzięki, widzu, no i ty jesteś kochany, ja cię uwielbiam, widzu. Zostawiłeś łapkę i od razu huge'ik poleciał. Jedyny minus, że to jest normal huge, a nie rainbow, ale jest huge'ik, to jest najważniejsze. Dobra, dwa huge już są. Zostajmy sobie nawet na tej mapce, bo jeżeli ładnie poleciał jeden huge, to może drugi jeszcze wyleci. Spróbujmy. Zaspammy sobie teraz trochę mniej tych giftów, otwórzmy po 4 i czy coś tutaj się jeszcze będzie kryło? No chyba raczej nie, za szybko, żeby dropnął drugi huge. To zmieniamy miejscówkę i teraz jesteśmy na Tech Worldzie. Tech World może więcej szczęścia nam przyniesie, otwieramy, zobaczymy, no miejmy taką nadzieję, prawda? Miejmy taką nadzieję, otwórzmy sobie taki sposób. I Kituś tam biega, więc on na pewno nam da szczęście. Uwaga, czy coś jest w tych giftach tutaj ukrytego ładnego? Nie, ja już widzę, że nic nie będzie, bo do tej pory nic nie wyleciało. No, jest overload, okej. Ale poza tym, no royalty jeszcze, ale poza tym już totalnie nic. Panie Kitusiu, panie Cyborg Kitusiu, niech nam pan przyniesie szczęście, nie uciekaj, daj no szczęście, proszę cię. Otwórzmy sobie znowu 8, 4, tak na zmianę wolę otwierać, wiecie, bo wtedy jest jakieś większe szczęście dla mnie, nie wiem czemu. Tak sobie już w głowie to ubzdurałem. Dobra, otwórzmy, pyk, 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 dobra. Tyle gifcików, czy coś będzie w nich w środku? Okej, mamy Golden Huge'a, fajnie. Czy on jest zdecydowanie droższy niż normal? Tego nie wiem, zaraz się dowiemy, ale na pewno fajnie, że jest golden, a nie same normal sztuki. 90 milionów, okej, jest droższy o 20 milionów, zawsze jakiś większy plus. No i Tech World oddaje, widzicie? Mówiłem, trzeba zmienić na Tech World. I faktycznie ta miejscówka tutaj oddaje nam na start. Dobra, znowu sobie otwórzmy trochę tych gifcików, pyk, pyk, pyk.
I sprawdźmy, czy coś tu jeszcze będzie nas czekało ciekawego. Uwaga, uwaga, uwaga. No, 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 niech się ładuje już ten huge'ik. No i chyba nie będzie niestety. Dobra, idziemy gdzie indziej. Tu już trafiliśmy Golden Huge'a, jestem spełniony. Teraz to ja sobie pójdę otworzyć pod wodą. I szczerze, chyba nigdy nie otwierałem giftów pod wodą. Nawet nie wiem, czy się da. Da się, okej. Da się otwierać gifty pod wodą, taka ciekawostka. Ja nawet sam o tym nie wiedziałem, więc sobie tu otwórzmy parę i zobaczmy, czy pod wodą jest jakieś większe szczęście. Bo jeżeli tak, to następne ekskluzyw jajka też pod wodą będę otwierał. Uwaga, uwaga. Czy mamy tutaj coś? No, jakieś mini cześciki, fajne poteczki, książeczki, ale huge'a niestety nie ma. Dobra, wychodzimy z niej. Teraz idziemy sobie na taką, nie wiem, zimową lekką mapę, a dokładnie obok Chest Ride'a chcę iść. O, tutaj jest Chest Ride'ik za 9 godzin dopiero, więc sobie tutaj otworzymy gifciki kolejne i zobaczymy. W ogóle jestem ciekawy, czy ktoś tego huge'a z Chest Ride'a zdobył. No wiadomo, że ktoś zdobył, ale naprawdę szanse z niego chyba są zerowe praktycznie. Dobra, gdzie te gifty poleciały? Jeden tam, jeden tutaj, ja nawet nie wiem, czy dobrze otworzyłem te gifty. Chyba coś mi się źle otworzyły, także otwórzmy sobie jeszcze trochę więcej ich tutaj. Pyk, pyk, 8, 8, dobra, otwórzmy do 300, lekko sobie zaspamimy tymi giftami, ale otwórzmy do 300, zobaczymy, czy coś tu się będzie kryło. I jeszcze 8 damy radę. Dobra, jest huge'ik, patrzcie, mamy tam z tyłu huge'ika, okej, chest ride'ik nam oddał, ale czy będzie jeszcze jeden tutaj huge'ik, uwaga. No, jeszcze nigdy dwóch naraz nie trafiłem, powiem wam szczerze. No i pierwszy raz też się to niestety nie wydarzy, nie ma, jest jeden, ale jest git, bo chociaż jeden nam wypadł, czyli czwartego do kolekcji możemy sobie założyć. Jakby ktoś pytał, ten Rainbow Lunar Mod tu się nie liczy, bo to jest z mojego ekwipunku, to nie jest dropnięty, spokojnie. 200 milionów w ekwipunku mamy tu około 300, 500 milionów, a ile zużyliśmy na ten moment? No bilion, dopiero połowa nam się zwróciła, no wiadomo, to są jakieś mini chesty, royalty, no ale dalej myślę, że jesteśmy na ogromny minus. Wiecie, gdzie sobie teraz pójdźmy? Na pierwszy world, tam też dawno nie otwierałem. No i panie Prestonie, zostało już bardzo mało giftów, bo zostało 300 sztuk. Jeden shiny albo rainbow huge, proszę ja ciebie. Jeden shiny albo rainbow, albo może być to i to, czyli rainbow shiny. Sprawdźmy, otwórzmy sobie tyle, jeszcze dołóżmy tu czwórkę szczęśliwą, zobaczmy, proszę, Pet Search poleciał. Fajne tutaj i te maski lecą, ale czy jakiś huge'ik będzie chociaż jeden? Nie ma, nie ma niestety widzowie, ale spokojnie, nie zmieniam miejscówki, od razu dokładam parę giftów dodatkowych. Zróbmy sobie tak, żeby otworzyć do równej 200. Uwaga, szybko, szybko. Dobra, tyle w sumie. Zobaczmy, jest huge'ik, dobra, let's go, mamy huge'a. Naprawdę, te zmienianie miejscówki mi oddaje. Ale czy będzie jeszcze jeden w tych giftach tutaj skryty? Ja nawet nie wiem, nigdy nie widziałem, żeby dwa huge dropnęły z jednego takiego otwarcia, nigdy chyba. A już trochę tych giftów, wierzcie mi, otworzyłem. No i dobra, kolejny huge do kolekcji elegancko. Teraz sobie pójdźmy jeszcze o Kitusia, którego nie ma, bo niestety jest na nowym evencie. Szkoda, ja lubię Kitusia. Ale otwórzmy sobie jeszcze tutaj, wiecie co, nie dużo, bo chcę iść jeszcze na trading. Otwórzmy sobie tak do 150.
Bo chcę na Trading Plazie jeszcze zobaczyć, bo nie wiem, jakoś Trading Plaza jest dla mnie pechowa, jak tam otwieram, ale może dzisiaj akurat przyniesie szczęście. Uwaga, zobaczmy, czy z tych giftów coś będziemy mieli. Pet Surge wyleciał, mini chesty jakieś tutaj lecą. No klasycznie to samo co zawsze, co nie? Ale Huge'a Rainbow nie było i nie ma. Otwórzmy jeszcze 20, żeby nie było. Pyk, tak, tak. 8 i ostatnia czwórka. Dobra, zostało nam 150, je sobie otworzymy ostatecznie na Trading Plazie. Zobaczmy, czy coś tu jest jeszcze. Czy na tym Worldzie nas coś ciekawego czeka? No, jest royalty, ale tych royalty to ja tak za bardzo nie liczę. Okej, idziemy na plazę normal. Proszę was, moje latające ćmy, przynieście mi trochę szczęścia. Ostatnie 150 gifcików mi zostało. No fajnie, jakby chociaż taki jeden rainbow. Jeden rainbow, ja już jestem spełniony. Nie chcę dużo już, naprawdę. Nie chcę 10 huge. Jednego rainbowa bym poprosił. Uwaga, czy będzie chociaż jeden rainbow na tej trading? Czy Trading Plaza i ludzie na niej przyniosą mi szczęście na początkowych giftach? No nie, w pierwszych giftach już widzę, że nic nie ma. Nie gadam, tylko otwieram dalej, bo ten odcinek naprawdę będzie długi. Ja tu widzowie mam za bardzo, widzę, że przedłużam. Także otwieramy, otwieramy. Czy coś tutaj będziemy mieli? Uwaga, no mamy gemiki znowu, gemiki fajne, bo 300 milionów nam się prawie zwróciło, ale huge'a nie ma, nie ma. Trading Plaza zawsze jest dla mnie jakaś pechowa. Dobra, otwieramy teraz po 8. Może nawet damy radę wszystkie naraz otworzyć. Uwaga. Pyk, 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 pyk. A już te 20 coś zostawmy na ostatnie otworzenie. Uwaga, czy coś tutaj będzie? Pet Surge, chesty. Huge'a chyba nie ma. Nie ma Huge'a, niestety nie. O, dobra, zmieniam zdanie. Witam kolegę, siemano przyjacielu. Witam, witam w kolekcji. Kolejny normal Lunar Mod. Fajnie, fajnie. Dodajemy sobie go. Ostatnia szansa, żeby dropnąć jakiegokolwiek Rainbow albo Shiny. Ostatnie 26 gifcików. Otwórzmy je sobie po 4, także 4, pyk, kolejne. Tu sobie dajmy kolejne. Wiecie, tak sobie rozstawmy na całej mapie. I tu 6 sobie dajmy. Zobaczmy, czy ostatnim podejściu będzie Rainbow Huge, czy niestety, no same Normal Golden. No raczej niestety nic tutaj nie będzie. No, ostatnie dwa gifty, zobaczmy. Overloadzik fajnie wpadł, ale niestety Huge'a nie ma. Podsumowując, w Huge'ach wypadło nam ich 6 sztuk. Sprawdzę jeszcze w ekwipunku, czy się tutaj nie pomyliłem. Nie, wszystko się zgadza. 6 huge, z czego jeden golden, reszta normal. Czy to mi się zwróciło? Muszę szybko podliczyć. No i dobra, jestem po podliczeniu, liczyłem wszystkie gemy, royalty, klucze. No tylko książeczek tak naprawdę i poteczek nie liczyłem. Uwaga, uwaga, końcowy wynik. Przypomnę jeszcze tylko, na ten opening wydałem prawie 2 biliony. Uznajmy, że nawet po rapie kupowałem, czyli 1,7 biliona. A z całego openingu zwróciło nam się 997 milionów gemów. Czyli jesteśmy na minus około 700 milionów. No niestety nie oddało, ale bądź co bądź i tak jestem zadowolony, ponieważ uwielbiam otwierać te Global Event Gifty, nieważne czy jestem na plus czy na minus. No i dobra, z racji tego, że dropnęliśmy 6 huge, to rozdajmy sobie jednego dla widzów.
Albo i nawet dwa sobie rozdajmy z racji tego, że wbiliśmy 90 koła, za które wam jeszcze raz bardzo dziękuję. I teraz tak, co trzeba zrobić, żeby nie było za łatwo? Widzu, żeby wygrać te huge, musisz napisać w komentarzu jeden obojętnie jaki moment, dokładny czas filmu, w którym trafiłem tego huge'a. Czyli przykładowo piszesz: mój nick xDroverku, spacja, trafiłeś huge'a w momencie filmu, minuta 30. No i w następnym odcinku dwie takie osoby wybierzemy, które wygrają po takim jednym huge lunar modchu. No i obowiązkowo oczywiście łapka w górę i subskrypcja, bo zbliżamy się do 100 tysięcy. No i dobra, na ekranie jeszcze macie tutaj zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, idziemy do mailboxa wysłać ci nagrodę. Także piszemy pozdro odcinka, wpisujemy twój nick, jest to Maciek, pozdrowionka dla ciebie, kolego. Ostatnio do wygrania był taki Huge Devil Dominus wersji Golden. Zaznaczamy, wysyłamy, potwierdzamy i uwaga, Huge poleciał do twojego mailboxa. Gratuluję serdecznie, kolego. A póki co to na tyle, dzięki serdecznie za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja będę zwijał, więc do zobaczyska i siemanu!